Z dawna Polski Tyś Królową, Maryjo. Twierdza, walka duchowa. Pielgrzymując na Jasną Górę, bez trudu można zauważyć, że nie jest to zwykły klasztor zakonny. Grube mury, wały obronne, bastiony, umieszczone na nich armaty, a także kule wtopione w ścianę wejścia do bazyliki informują o dziejach wojennych Narodowego Sanktuarium. Na szczególną uwagę zasługuje bastion Świętego Rocha, fragment obwarowań z lat trzydziestych siedemnastego wieku, które pamiętają atak wojsk szwedzkich w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku. Wewnątrz bastionu w specjalnie przygotowanych salach znajduje się szereg ekspozycji znanych pod nazwą Skarbiec Pamięci Narodu. Jedna z wystaw obejmuje zbiór broni przetrzymywanej wcześniej w jasnogórskim arsenale. Wszystko to przypomina, że Jasna Góra na przestrzeni wieków była twierdzą wojskową. Jej początek sięga siedemnastego wieku, kiedy król Zygmunt trzeci Waza nakazał zbudować wokół klasztoru warownię. Efektem prac fortyfikacyjnych, które trwały trzydzieści lat, była nowoczesna twierdza zbudowana według włoskiej szkoły. Jasna Góra przeżyła wiele oblężeń i bitew, z czego najbardziej znana jest cudowna obrona Jasnej Góry podczas potopu szwedzkiego. Po upadku Napoleona i wkroczeniu Rosjan car Aleksander pierwszy w tysiąc osiemset trzynastym roku nakazał likwidację twierdzy jasnogórskiej, aby przestała być ostoją wolnej Polski. Zniszczono szańce, zasypano fosę, rozebrano górną partię murów. Ale Jasna Góra pozostała niezdobytą przez wroga twierdzą wiary i tego wszystkiego, co Polskę stanowi. Najcięższa bowiem walka, która nieustannie toczy się na Jasnej Górze, to walka duchowa o zbawienie człowieka.